Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na naukę pisania. Jeżeli trening czytania sylabą la już poza Wami, to najwyższa pora na naukę pisania. A więc like, czyli łapka w górę i rozpoczynamy nasz trening. Żeby nauczyć się pisać sylabę la, musimy poznać nową literę. Literę, która w alfabecie nazywa się L, a wymawiamy ją jako L. Sylaba la zbudowana jest bowiem z dwóch znaków graficznych, czyli z dwóch liter. Właśnie z litery L oraz litery A, którą poznaliście już wcześniej. Pora zatem, żeby poznać nową literę. Oto litera L. Mała litera L i wielka litera L. Zarówno mała, jak i wielka litera L są literami drukowanymi. Popatrzcie, w jaki sposób należy poprawnie zapisywać litery L w liniaturze. Mała litera L i wielka litera L. Moi drodzy, przed nami mała i wielka litera L. Są to litery do treningu. Jak widzicie, są one zaznaczone takimi maleńkimi kropeczkami, które stanowią jak gdyby ślad, po którym powinnam trenować prawidłowy zapis liter. I tak też będę robiła. Was zachęcam do tego, byście zapisywali te literki najpierw w powietrzu paluszkiem, później na pulpicie ławki, a później na kartkach, czy nawet w zeszycie. A więc uwaga, mała literka L, zaczynam ją zapisywać od góry i kieruję się w dół i jak widzicie, jej zapis po prostu przypomina laseczkę. A więc zaczynam od góry i kieruję swoją rękę, swoją dłoń, długopis, narzędzie pisarskie w dół. O, jak widzicie, wcale nie jest to proste. Wyszła mi niezbyt piękna ta literka. Spróbuję wielką literę L. Zaczynam ją od góry, zjeżdżam w dół, przecinam jedną linię i w tym momencie przy kolejnej linii zaznaczam taką pętelkę i taką delikatną falą na dole kończę wielką literę L. Raz jeszcze mała litera L, mam nadzieję, że teraz wyjdzie mi piękniejsza od tej pierwszej. Łączę kreseczki, wy również prowadźcie swoje rączki W ten sposób, jak ja pokazuję zapis literki. Oto mała litera L nie jest trudna do zapisu, chociaż jak widzicie po śladzie nie wyszła mi zbyt ładnie ta pierwsza. I teraz wielka litera L. Od góry prowadzę laseczkę w dół, nie odrywając ręki rysuję pętelkę i delikatną falą kończę zapis wielkiej litery L.
Przedstawię Wam teraz, w jaki sposób zapisać sylabę la. Pierwszy sposób zapisu to zaczynamy od górnej linii, jedziemy przez górne pole, środkowe pole, zawijamy literkę L, czyli laseczkę. Po jej zapisie odrywamy rękę i dołączamy literę A według prawidłowego kierunku jej zapisu. Istnieje jednak drugi sposób zapisu sylaby la. Zapisujemy literę L zgodnie z jej kierunkiem zapisu, następnie nie odrywając ręki, kreślimy kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, odrywamy rękę i dołączamy do tego laseczkę. W ten sam sposób przedstawię Wam zapis wyrazu lala. Zaczynam od litery L, odrywam rękę do zapisu litery A zgodnie z jej kierunkiem zapisu, czyli całą literę A zapisuję bez odrywania ręki. Następnie, jak zauważyliście, uniosłam dłoń do góry do kolejnej litery L, odrywam rękę i zapisuję literę A według kierunku jej zapisu. I drugi sposób zapisu wyrazu lala, a więc litera L. Nie odrywam ręki, kreślę kółko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Odrywam rękę do laseczki, którą dołączam do kółeczka. Unoszę dłoń do góry do zapisu kolejnej litery L. Nie odrywając ręki, kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i dołączam laseczkę. I w ten sposób zapisałam wyraz lala, a wcześniej sylaby la dwoma sposobami. Wybieracie ten, który dla Was jest łatwiejszy w zapisie. Tym razem będę zapisywała sylabę la, która, jak widzicie, jest zapisana wielką literą. A więc zaczynam od góry, kreślę laseczkę ku dołowi, następnie pętelka Już jest wielka litera L, dołączam do tego literę A, odrywając rękę, natomiast literę A zapisuję bez odrywania ręki. Drugi sposób zapisu sylaby la, zapisanej wielką literą. A więc kreślę wielką literę L, nie odrywam ręki do A, tylko od razu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara i odrywam rękę do laseczki. I tymi dwoma sposobami pokażę Wam, w jaki sposób można zapisać wyraz lala, który jak widzicie jest zapisany wielką literą. Czyli zaczynam od wielkiej litery swój zapis. Po zapisaniu litery L odrywam rękę do zapisu litery A, która mieści się w polu środkowym, czyli tym właściwym. Następnie unoszę dłoń do góry do zapisu kolejnej litery L, tym razem małej. Odrywam rękę do A i literę A dołączam ładnie i jak widzicie A zapisane jest bez odrywania ręki. I drugi sposób zapisu wyrazu lala, a więc litera L zgodnie z jej kierunkiem zapisu, oczywiście wielka, i nie odrywam ręki do A, tylko kreślę kółeczko i dopiero przy laseczce odrywam rękę, od razu unoszę dłoń do góry do zapisu kolejnej litery L i nie odrywam ręki, tylko kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara, odrywam, dołączam laseczkę. I tak przedstawiają się dwa sposoby zapisu wyrazu lala, a wcześniej sylaby la, zaczynające się wielką literą. Teraz pokażę, w jaki sposób zapisać wyraz lata. Wyraz lata, jak widzicie, zapisany jest za pomocą dwóch sylab, sylaby la i sylaby ta, połączonych ze sobą. A więc zaczynamy od góry, kreślimy laseczkę do litery L, odrywamy literka A, dołączona ładnie do L i po literce A nie odrywam ręki, tylko od razu kreślę kolejną laseczkę do litery T, która jak wiecie ma kreseczkę u góry. Odrywam rękę do A i dołączam literę A. A teraz drugi sposób zapisu wyrazu lata. Zaczynam literą L, nie odrywam ręki, kółeczko. Kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Odrywam rękę, laseczkę, dokładam do kółeczka, do góry, do góry i na dół kolejna laseczka. I teraz popatrzcie, ja nie odrywam ręki, tylko od razu kreślę kółeczko, laseczkę i żeby to był wyraz lata, muszę wrócić i postawić kreseczkę. I tak prezentuje się zapis lata dwoma sposobami. Wybieracie ten, który dla Was łatwiejszy. Tym razem wyraz lata, ale zapisany wielką literą. I dwa sposoby. Pierwszy sposób. Zaczynam zapis wielką literą L.
Odrywam rękę do zapisu litery A. Od razu unoszę do góry laseczka, kreseczka poprzeczna i do tego dołączam literkę A. I drugi sposób zapisu. Zaczynam wielką literą L. Nie odrywam ręki, tylko od razu kreślę kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Dołączam laseczkę i unoszę dłoń do góry, na dół laseczka, nie odrywam ręki, od razu kółeczko i od razu laseczka, wracam do kreseczki i tak przedstawiają się dwa sposoby zapisu wyrazu lata. Wybieracie ten sposób, który oczywiście Wam nie sprawia kłopotów. I jeszcze zapis ta lama. Zaczynamy pierwszy sposób zapisu, a więc litera T. Wielka litera T z daszkiem u góry, łącznik, po łączniku odrywam rękę, by prawidłowo dołączyć i zapisać literę A zgodnie z jej kierunkiem zapisu. Następnie litera L z góry na dół, odrywam rękę do zapisu litery A, nie odrywam ręki, tylko od razu trzy laseczki z litery M, nie odrywam rękę do A i dołączam ładnie do literki M, kropeczka. To lama pierwszy sposób. I przedstawiam Wam teraz zapis drugi, znaczy drugi sposób zapisu, bo będzie wyglądać tak samo, natomiast ruch ręki będzie nieco inny. Zaczynam wielką literą T. Łącznik. Od łącznika od razu kreślę kółeczko do litery A. Teraz odrywam rękę do laseczki i wyraz lama. L zgodnie z kierunkiem zapisu z góry na dół laseczka. Następnie kółeczko, kierunek przeciwny do ruchu wskazówek zegara. Dołączam laseczkę i trzy laseczki już od kolejnej litery, litery M. I popatrzcie, nie odrywam ręki, tylko od razu kółeczko, czyli bardzo płynny ruch. Teraz odrywam rękę do laseczki, kropeczka, ta lama. Jeden i drugi sposób zapisu. Wybieracie ten, który jest dla Was łatwiejszy. Powodzenia!
Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy trening przebiegł Wam w sposób łatwy i przyjemny i nie mieliście z nim żadnych problemów. Jeśli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionej łapki do góry, czyli w postaci lajka. A ja życzę Wam miłego dzionka, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia podczas kolejnego odcinka, podczas kolejnej sylaby, kolejnego treningu. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa, pa, buziaki dla Was.